Okej, zobaczymy, jak sobie taka dmuchawa poradzi z liśćmi. Jedziemy. Okej. Okej, jedna gwiazdka tutaj zostaje. No i tak to wygląda, zobaczcie. Spokojnie można teraz suchym szpadlem do wora. No i mamy z głowy. Nie trzeba się bawić ręcznie. Okej, tak wygląda efekt końcowy. Jak widać, fajnie można sobie to później jeszcze dmuchawą przeczyścić, jeżeli chodzi o tutaj ten chodniczek. Gdzie trochę tych liści zostało jeszcze pojedynczych, ale to już jest szczegół. A tam, gdzie generalnie na trawie leżą tak pojedyncze liście, to jadę kosiarką. I to jest też niezła zabawa. No i mniej oczywiście schylania się. Zobaczcie sami. To tyle. Jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. A tymczasem trzymajcie się. Cześć! No i finalnie wygląda to tak. Jak widać, trochę zostało tych liści, ale chyba lepsze to i szybsze niż grabienie. Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!